Dziękujemy serdecznie i teraz chwilka odpoczynku dla orkiestry i zapraszamy nasze urocze mażoretki do prezentacji własnej.
Dziękujemy serdecznie. Jeszcze raz wielkie oklaski dla dziewczyn. Proponuję. A teraz zagramy mieszankę melodii filmowych w aranżacji niezapomnianego, nieodżałowanego pana Mariana Frankowskiego, znanego wielkopolanina, poznaniaka, który prowadził wiele orkiestr dętych, ale także zajmował się opracowywaniem różnych utworów. Myślę, że duża część z Państwa pozna te motywy filmowe, które za chwilę zagramy.
Serdeczne brawa, Mażoratki, Mażoretki Verva, prowadzone przez panią Karolinę i panią Małgosię. Jeszcze raz serdeczne oklaski.
Musimy się też pochwalić, bo jeżeli sami się nie pochwalimy, to któż, na, któż to za nas zrobi? Tydzień temu byliśmy na Międzynarodowym Festiwalu Orkiestr Dętych w Łobzie. To przepiękna, malownicza miejscowość i, i region. Bardzo udany wyjazd. Słyszę tutaj uśmiechy i komentarze orkiestry. Tam jako jedyna orkiestra dostąpiliśmy zaszczytu bisu podczas występu, także nasza taka różnorodna prezentacja i, i ze śpiewem, i z tańcem podobała się tam, także też był świetny, świetny występ, a dzisiaj też bardzo się cieszymy, bo też widzimy, że Państwu się tutaj podobają nasze występy i tutaj przed nami orkiestra Parada i, i orkiestra nasza, także i dla Parady też jeszcze raz serdeczne oklaski, bo to zawsze muzyka na żywo to jest wyzwanie. Często, często gdzieś idziemy na imprezę, gdzieś D J czy, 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 czy z podkładu sobie ktoś wpuszcza kawałek, udaje, że śpiewa, a tu jest wszystko na żywo. No, tak to już jest. Natomiast jeszcze chciałbym tylko, nie zanudzając, konkretnie osiemnastego czerwca, godzina szesnasta, sala Strażaka w Krzywiniu. To jest nasz jubileusz orkiestry. Serdecznie zapraszamy, też będą mażoretki z nami oczywiście i pani Agnieszka. I teraz na koniec, proszę Państwa, na pożegnanie troszkę marszowym krokiem motyw z filmu Jak rozpętałem drugą wojnę światową. Pani Agnieszka zaśpiewa, orkiestra O S P Krzywiń zagra, Mażoretki Verva Krzywiń zatańczą. Wszyscy dla Państwa specjalnie ten finałowy, to finałowe wykonanie. Serdecznie dziękujemy i zapraszamy na wszystkie nasze wydarzenia muzyczne. Serdecznie dziękuję.
Może dedykujemy też Państwu, gościom tutaj dzisiaj zgromadzonym.
Jak najbardziej, jak wszystkie utwory, ale ten możemy jeszcze bardziej szczególnie.
Szczególnie. To nic, że długi jest marsz, słońce mu suszy twarz. Idziesz i liczysz nabojek ostatnie trzy i nie chybisz już, to wiem.
Róża czerwono, biało kwitnie bez, nikt z nas nie pęka, chociaż krucho jest. Z wzgórza przyjdziemy, wodą pomijemy, kuchnie polowe diabli wiedzą gdzie. Kto by się martwił, że na dworze kurz i śnieg i deszcz to znamy już. Wzgórza przyjdziemy, wodą popijemy, woda po walce ma jak wino smak. Róża czerwona, biało kwitnie bez, dojdziesz bracie, choć krucho jest. Stary karabin twój brat jeszcze zadziwi świat. Będą znów piękne dziewczyny za wojskiem szły, a że moczy deszcz to nic. Róża czerwono, biało kwitnie bez, nikt z nas nie pęka, chociaż krucho jest. Z wzgórza przyjdziemy, wodą popijemy, kuchnie polowe diabli wiedzą gdzie. Kto by się martwił, że na dworze kurz i śnieg i deszcz to znamy już. Z wzgórza przyjdziemy, wodą popijemy, woda po walce ma jak wino smak. Róża czerwono, biało kwitnie bez, dojdziesz bracie, choć krucho jest.
Dziękujemy serdecznie. Orkiestra Ochotniczej Straży Pożarnej w Krzywiniu, Mażoretki Verva Krzywiń. Jeśli są gdzieś blisko dziewczyny, to zapraszamy jeszcze.
Mogę? To ja chciałam przede wszystkim bardzo dziękować wszystkim wykonawcom, orkiestrom, mażoretkom, a teraz poproszę panów kapelmistrzów i panią opiekunkę mażoretek Małgorzatę Kujawę. Pięknie dziękuję za cudowny występ. Życzę dużo sukcesów i samych przyjemności.
Również pięknie dziękuję Orkiestrze Dętej Parada i panu Pawłowi i życzę dużo sukcesów i samych przyjemności. I oczywiście jeszcze wielkie podziękowania dla Orkiestry Dętej O S P w Krzywiniu. Bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego życzę i samych przyjemności. Proszę bardzo, dziękujemy pięknie za występ. Brawa dla wykonawców. Teraz jeszcze chciałam poprosić naszą kochaną mentorkę, liderkę Asię Jękot-Łaźniak. Asiu, dziękujemy. Dziękujemy wszystkim uczestnikom. Dziękujemy również Państwu. Zapraszamy na poczęstunek, kawkę, ciasto, napoje, co kto sobie życzy. Dziękuję bardzo.